Okej. Po obfitym jedzonku zabierzemy was jeszcze w jedną atrakcję.
Chyba tam.
Też będzie atrakcja wodna. No i też będzie fajna rzeka.
Myślałem, że chcesz do WC zabrać.
Proszę?
Myślałem, że do WC chcesz zabrać.
Do WC. Oj nie.
Po takim jedzeniu to...
No ja byłem już na jedynce, no nie wiem jak ty.
Na dwójce jeszcze nie.
<laughs> Na dwójce jeszcze nie. Ale dobrze wiedzieć, gdzie są w razie czegoś. No.
Przydać te informacje.
Będzie naprawdę fajnie. Atrakcja nazywa się Tolmińska Korita. Zresztą sami zobaczycie. Tu możecie sobie przeskanować właśnie mapkę.
Here, okay.
Okay, so it's a round trip. You will follow the numbers. First, you'll go down, cross the bridge, and turn left to the thermal spring.
O, okej.
This is the first canyon.
Mhm. Yes.
The same way back to the confluence of these two rivers, and then continue to the second canyon, 6 and 7. Go a little bit back, up the stairs, around the corner, you will see the entrance of Dante's Cave, and then return on the main road across the Devil's Bridge back here.
8. Okay.
Okej.
So it will take you about 1 hour, maybe a bit more, 2.5 kilometers.
Okej.
Okay, fine.
Mapę obserwować, zdjęcie robić. Chyba cały czas prosto póki co.
No na razie to idziemy non stop prosto, nie?
A później jest chyba w lewo odbitka i będzie dwójeczka, nie?
Tak, dokładnie.
Tylko nie w tym znaczeniu dwójeczka.
No na dwójeczkę będziemy szli, ale na inną dwójeczkę.
<laughs> Jak widzicie, się rozpadało, coś pogrzmiało przed chwilą, <clears throat> ale nas to nie zniechęca. I będziemy się tutaj kręcić wśród tych wspaniałości przyrody. Mam nadzieję, że się Wam podoba i zapiszcie sobie to miejsce, jeżeli tutaj faktycznie się spodoba, żebyście wiedzieli, gdzie przyjechać. Ale może już z lepszą pogodą. No, tam fajnie by było nie wpaść. No jest tutaj bardzo stromo. Jest dobrych, dobrych 20 metrów.
No. Głęboko.
Mam tu, jak widzicie, są
20? Ty, ja bym dał nawet ze 30, 40.
morze. <clears throat> To jest metalowe liny.
Zapnijcie pasy i usiądźcie wygodnie. Zabieramy Was w istny cud natury. Tolominskie Korita to wspaniały kanion wodny otoczony skałami i bujną roślinnością.
Wow.
Można go zwiedzać, podziwiając piękną szmaragdową wodę z jej poziomu, jak i z wiszących mostów o wysokości kilkudziesięciu metrów. Zwiedzanie trwa od godziny do dwóch i jest wielką atrakcją tego regionu.
Już mi się podoba.
Osobiście poczułem się w innym świecie i moje serce zaczęło bić naprawdę szybciej.
O, tu się można wody napić. Jest zdatna woda do picia.
Nie wolno kręcić z rodami nic i nie wolno pływać. Piękny, piękny widok. Niesamowity. Wow. Zobaczcie, jaka to jest ogromna siła natury. Nie chciałbym wpaść do takiej wody. Nie wiem, gdzie by mnie ten prąd porwał. Chyba aż na chorwackie wybrzeże. No tu jest taki fajny daszek, można się schować. No, to teraz w dół. Schodkami. Z tego co pamiętam, to teraz będziemy zawijać
Teraz pod górkę.
pod górkę. Wow. Po takim jedzeniu, takimi schodami.
Ciężej.
Wow. Chciałeś spalić?
To spalamy. Bardzo dobrze.
No bardzo dobrze.
Ja już nie czuję, że jadłem.
Tak? Myślałem jak to. A wiecie co, tak pada? Mam kurtkę przeciwdeszczową, ale nic nie wieje w ogóle. Jest naprawdę jak w jakichś tropikach, że pada, ale jest ogólnie ciepło i to, że jesteś mokry, to co tam? Aż mi zaparował sprzęt nagrywający. <laughs> No, mega. To jest atrakcja numer 7. Piję wodę z Soczy.
No dalej raczej.
Albo chyba tam dalej jest.
Znaczy to jest tamten punkt u dołu.
Aha. No to zaraz zobaczymy. Trzeba było zrobić krótką pauzę, napić się wody, bo tu można się trochę schronić.
Jak serduszko wygląda, nie?
Serduszko wykute w skale. Serduszko od Stwórcy dla ludzi, żeby mieli takie piękne wspaniałości przyrody. Ósmy, dziewiąty punkt jeszcze przed nami. Uff. Grubo. Tam z oddali widać Tolomin. Tolomin. Wow, piękne widoki. A my idziemy tam jeszcze do góry. <laughs> Długa, długa baba. Zadlaski jami. Mhm. Przepięknie. Dziko i zjawiskowo. Mokro i ciepło. Wow. Wow, wow, wow. Uhuhu. To jest to. Chcesz? I znowu sucho, ale też zjawiskowo. Siateczki muszą być, żeby się żadne skały nie osunęły. O. Idziemy. Chwila przerwy od deszczu. Coś pięknego. <laughs> Dotarliśmy już do samochodu i już nasza wycieczka po tym parku dobiega końca. Lecimy do kempingu i zobaczymy, co dalej.
V smeri Ljubljane boste na priključku Slovenske Bistrice in predorom Rebro.
Kakšnih 10 minut. Krajši zastoj je tudi na koncu gorenjske avtoceste pred predorom Hrvaške proti Avstriji. Gneče pa tudi na glavnih in regionalnih cestah Škofja vas Vojnik, Proga Koper-Šmarje in Lucija Strunjan, pa Postojna Kancel.
Dość blisko do Chorwacji, czy dość blisko do gdzieś nawet do Grecji podjechać autem.
No właśnie tu jest i blisko na Bałkany, i do nad Adriatyk, i praktycznie wszędzie.
No. Mają swój dostęp też
O, że jest fantastycznie położona ta Słowenia i nie, no.
do morza. Nie jest duży ten dostęp, nie? Ale jakiś tam jest. Zawsze mogą jechać na Włochy blisko. Zawsze mogą jechać na Chorwację, też mają fajnie.
Tak.
Mają też niedaleko Czechy, mogą sobie na piwo jechać do Czech, jak chcą.
Na przykład, no. Na Schabowego do Polski też nie jest jakoś tak strasznie <laughs> daleko.
Też nie. Do Niemiec też nie mają daleko wcale.
No, do południowych Niemiec właściwie to jest rzut beretem, no. Tylko tą Austrię przejechać i już są, no.
Także no.
Natomiast tak, mały kraj, ale i na kajakach można, i na supach, i plażować, i chodzić po górach, jeździć na rowerze, wspinać się.
Wszystko.
Widzieliśmy spadochroniarzy dzisiaj. Co kto lubi, no można, no nie wiem co tu jeszcze. Jakie są jeszcze hobby? Nie wiem, botanicznie jak kogoś coś interesuje, nie wiem. Różne przyrody, takie, znaczy różne kwiaty były też widoczne, te fioletowe czy jakieś inne. Jest naprawdę tak różnorodny kraj i jedzenie dobre. Nie jest jakoś tak bardzo drogo. W tej pierwszej miejscowości, tak jak się zatrzymaliśmy, no jeszcze jest okej.
No, cenowo jest okej. Nie ma takiego.
No.
Nie jest tak źle, no. Praktycznie obiad zjesz w granicach 50 zł.
Da się to zrobić i
No.
jeśli chodzi o infrastrukturę dla rowerów, jeżeli ktoś jeździ, to jest naprawdę tutaj, jest górzyście.
No jest górzyście. Tutaj bez roweru, jak ktoś jest zapalonym rowerzystą, to spoko, ale jak ktoś jeździ tam trochę, no to raczej rower elektryczny tutaj byłby.
O, jeśli chodzi o jakość tej infrastruktury, czy rowerowej, czy tutaj tych dróg, to jest pierwsza liga.
Dużo kempingów mają.
Naprawdę dużo jest kempingów. Myślę, że moja noga powstanie tu i to nie jeden raz jeszcze. Więc no nic, tylko chwalić. No. Fajnie jest, bardzo fajnie i zielono, i w zasadzie to jest co robić.
Ceny w sklepach też są przyziemne.
No przecież nie zapomnieliśmy o najważniejszych, ile jest tutaj sportów zimowych przecież. Ile jest sportów zimowych praktycznie, które no można uprawiać w zimie.
Narty.
Narty, naprawdę jest do wyboru, do koloru.
Snowboard.
W tym kraju nie da się nudzić.
Piękne miasteczko. Fakt faktem już chyba wyjeżdżamy z niego. Ale jest takie bardzo klimatyczne. Trochę włoskie już przypomina nieco, ale no mieszkają tu raczej Słoweńcy. Wow. Nie wiem, czy to widać, ale tam <laughs> jest zameczek lub kościół położony właśnie na takiej górze, a na tle tutaj Alp, tej półki skalnej. Wygląda to po prostu fenomenalnie. No, no jest zameczkos. Piękny.
Chyba w takich drogach, takich krętych.
A już słońce wychodzi. Wow.
And then Plagorica. And then we have some traffic on
I zobaczcie tutaj, to jest tutaj coś pięknego. Piękne zabudowania. Naprawdę mnie się tu podoba. Słońce przebija się już przez chmury. Wycieraczki już robią sobie przerwę, a my dojeżdżamy za pół godziny do kempingu już na kawkę. I no, będziemy pomału kończyć dzień. Bo już co pozwiedzane, to pozwiedzane. Zobaczymy, jak będzie jutro. A pojutrze już wyjeżdżamy. Jesteśmy w Bovec, centrum. Zobacz, jaki tam jest fajny szczyt. No, jedyny w swoim rodzaju. Naprawdę, widoki są fenomenalne. Wow. Jest po prostu obłędna ta miejscowość tu. A jest taka mała Szwajcaria chyba, ale dwa razy tańsza.
Ten wodospad, co znalazłem, ten tutaj, tam jest ile, pół godziny drogi pieszo?
Zobaczymy właśnie. Wróciliśmy z tego kempingu. Boże, z kempingu, już mi się miesza wszystko. Z tego Korita. Naprawdę było fenomenalnie, mimo chociaż deszczu. Miał to nawet swój smak. Kurtka mi się suszy. I nic, tylko już odpoczywać dzisiaj. A jutro zobaczymy, co dalej.
Jeszcze słońce będzie z pół godziny pewnie.
No, jeszcze z pół godzinki, godzinkę słońca. Dzieci się bawią. <laughs> Mają frajdę. Zobaczcie, jak para wodna chyba unosi się wszędzie. Popadało i są tego efekty. Patrzcie, jaki tu jest fajny widok. Jestem piętro wyżej na tym kempingu, który się ciągnie niesamowicie. A jest naprawdę coś pięknego. I muszę powiedzieć, że tu jest coś po prostu mega. Tam jest wioska, tam się wszystko ciągnie. Uff. Zaraz już w ogóle słońce zajdzie. No i dzień się skończy. Długi dzień pełen wrażeń, pełen przygód słońca i deszczu, bo w Słowenii jest wszystko. Luigi Patelnia.
To jest platy a la Wojtek.
Plate di Rozkoszy.
<laughs> Platy
<laughs> Do wina. No nie jeden arystokrata by nie pogardził.
Nie wiem.
Brawo ty.
Zobaczymy, nie wiem, czy coś ze mnie będzie.
A jak nie będzie, jak już jest. Panie kochany, to się samo sprzedaje.
Zobacz, w rękę zrobimy.
No.
Powiem ci, że dobre. Bardzo spoko.
Prima sort. Wiedziałem, co kupić.